Kiedy patrzymy na figurę Matki Bożej, która tuli w swoich ramionach swojego Syna, to widzimy, jak bardzo właśnie w tym obrazie widać zespolenie świata ludzkiego ze światem boskim. Oto Bóg stał się człowiekiem. Oto Matka Najświętsza tuli w swoich ramionach Pana Boga. I ta postawa zadziwienia, zdumienia, że Bóg w ten sposób objawił swoją miłość w tym świecie, powoduje, że również my chcemy bardzo mocno zjednoczyć się z Panem Bogiem. Bardzo mocno chcemy chodzić w Jego światłości, ponieważ nie chcemy, żeby ciemność ogarniała nasze życie.